Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej zasiliła budżet w wysokości 200 tysięcy złotych. Powiat sokólski dołożył 100 tysięcy złotych. Marszałek województwa 70 tysięcy złotych i gmina Szudziałowo 131 tysięcy. Szanowni Państwo, ten samochód to jest nowoczesne narzędzie w fachowych rękach strażaków, strażaków ochotników. Strażacy ochotnicy niczym nie ustępują strażakom Państwowej Straży Pożarnej. Mają taką samą wiedzę, takie same wyszkolenie oraz serce do niesienia pomocy. Tym bardziej nie trzeba przypominać o tym, jak działają ochotnicy z Zubrzycy Wielkiej. O tym świadczą wyniki na Mistrzostwach Polski w sportach pożarniczych, ale tak jak rozmawiałem z panem komendantem, panem Wojteckim, który powiedział, no tak, jeżeli jest trudny pożar na terenie powiatu sokólskiego, wzywamy ochotników z Zubrzycy Wielkiej, ponieważ wiemy, że przyjedzie cały zastęp. Ochotnicy zawsze są pierwsi, bo mają najbliżej do pożaru czy do innego zdarzenia. I nie możemy powiedzieć, że jest to samochód Zubrzycy Wielkiej czy strażaków z Zubrzycy Wielkiej, bo ten samochód jest i będzie wykorzystywany na terenie całego powiatu, a także województwa. Pamiętamy pożar nad Biebrzą, tam również nasi strażacy uczestniczyli w tej akcji. Życzę, aby ten pojazd był wykorzystywany tylko do ćwiczeń, a jeżeli zdarzy się nieszczęście, to żeby wszyscy strażacy wrócali cali i zdrowi do jednostki, do swoich rodzin.
W tym doniosłym momencie trudno dobrać słowa, ponieważ jest to naprawdę doniosła chwila w życiu naszej jednostki, ale także miejscowości Zubrzyca i miejscowości sąsiednich. No i w tej chwili widzimy nowy samochód, który dzięki staraniom i pomocy wielu, ja nazywam ludzi dobrych woli, możemy dziś tu poświęcić i przekazać do użytkowania. Ja chciałbym bardzo serdecznie pogratulować tutaj druhom strażakom, ale 20 lat temu, w roku 2001, nasza jednostka, jako nieliczna jednostka w powiecie sokólskim, została przyjęta do KSRG. Dokładnie 20 lat temu, w wrześniu 2001 roku. Czyli jest jak gdyby nasz malutki jubileusz funkcjonowania w tym systemie. I dzięki Bogu, że młode pokolenie naśladuje rodziców. Tak jak tutaj druh Wojtek pełni rolę naczelnika naszej jednostce, Jego ojciec przyjmował dokumenty i nominacje do KSRG w 2001 roku.
Przede wszystkim chciałem podziękować serdecznie za to zaproszenie i pogratulować Wam otrzymania nowego pojazdu pożarniczego. Wiele ciepłych słów na pewno padnie jeszcze w Waszym kierunku, bo dzisiaj jest to Wasze święto, ale ja powiem jedno. Byłem z Wami na zawodach krajowych, gdzie reprezentowaliście województwo podlaskie jako Ochotnicza Straż Pożarna. I tam przynieśliście bardzo duży splendor dla naszego województwa. Wynikiem, który zrobiliście w ćwiczeniu bojowym, czyli takim najważniejszym ćwiczeniu dla Ochotniczych Straży Pożarnych, zrobiliście furorę wśród drużyn, które z wielką tradycją, z dużą tradycją startowały w tych zawodach. A mi było bardzo byłem bardzo dumny z tego, że Podlasie było reprezentowane w tak godny sposób. Życzę Wam, aby ten samochód służył do dalszego podnoszenia sprawności fizycznej i do tego, żebyście chronili mieszkańców i osoby, które przyczyniły się do tego, aby ten pojazd trafił do Waszej jednostki. Gratuluję serdecznie.